Naszej kolacji. W międzyczasie pan tu przyniósł wszystko. Ja widzę, jak wygląda ten filet mignon i przypomina mi się górski diament. To miało być medium rare, prawda? Jest takie nawet chodzi, co? Chodzi, ale skorupiak taki. Z zewnątrz wygląda naprawdę na skorupiaka.
Na pewno lepiej niż w księstwie.
Lepiej, ale podobnie szczerze.
No ale dobra, zobacz, jest różowo.
Dobra, no nie jest źle. Wyglądała z wierzchu tak średnio, tak skorupiakowo, ale w środku już ładnie. 74 dolary. Nie jest to złe, ma takie miejsca naprawdę bardzo delikatne i że nie trzeba tego mielić i nawet się rozpływa. Uważam, że to jest ogólnie dobrej jakości mięso, tylko jest strasznie drogie, ale może po prostu przez to, że tu wszystko jest droższe, więc może tego akurat bym się jakoś super nie czepiał. Pierwszy kęs był taki, że naprawdę trzeba było to pomielić, ale im dalej, tym delikatniej, im dalej, tym naprawdę tak rozpływająco się w ustach, bym powiedział. W ogóle bardzo dobry ten sos. Co to jest za sos?
Pieprzowy, tak?
Nie, to jest jakiś inny sos. Bresaola, coś tam? Barbadesek, kurde.
To jest Six Seven Mango Muchacho. <laughs>
Bordelais? Dobry sos, Bordelais. Dobry, aż to chyba zjem. Nie, fajne mięcho, fajne mięcho.
Daj, dziadka.
Frytki już mamy. Słucham?
Ja sobie wezmę sam. Dobre.
Dobre, nie?
Dobre, no. I nawet jeszcze ciepło chodziło.
Trochę się zraziłem, jak to wyglądało. Myślałem, że będzie suchelec, bo rzeczywiście jest takie lekko powysuszane z wierzchu, ale w środku fajne. Później już fajne.
W skorupce czuć ten taki...
Przyprawy są w ogóle tam.
To jest git.
Dobrze doprawione w końcu coś.
No, zostawmy dla Bartka, bo on lubi.
Jezu, a pomidor ohydny. Kwasny taki. No to wiesz, takie jedzenie premium powiedzmy, tak? No miejsce też raczej nie najtańsze tego typu. Więc się cieszę, że chociaż to jest smaczne. Frytki mogły być domowe, bo raczej nie są. Wiem, że mamy do kolejnego steka jeszcze jakieś ziemniaki, jakieś grzyby chyba będą. Ciekaw jestem, bo myślę, że tutaj troszeczkę wizerunek się ociepli. Jak na razie najlepsze danie, chore pieniądze. Aczkolwiek dobra, ile to jest na złotówki? Odleciałem.
270 zł.
U Magdy Gessler stek z polędwicy 210. Niezła próba, Plaza coraz